Seem to be caught up in the snow.
You don't know me. But I know you. You don't know me.
But I know you. All of the people that I know seem to be caught up in the snow.
You don't know me, but I know you.
All of the people that I know seem to be caught up in the snow.
You don't know me, but I know you. How can it be that you don't too? When will you see that it could be good? It could be ever so good.
All of the people that I know seem to be caught up in the snow. All of the people that I know seem to be caught up in the snow. All of the people that I know seem to be caught up in the snow. All of the people that I know. All of the people that I know seem to be caught up in the snow. All of the people that I know seem to be caught up in the snow.
Strzelał? No tak, no ale już tak nie
All of the people that I know seem to be caught up in the snow. All of the people that I know seem to be caught up in the snow. All of the people that I know seem to be caught up in the snow.
All of the people that I know.
A bilans sparingów nie, nie jest istotny. Ja dzisiaj się cieszę z tego, że na boisku pojawili się ci nasi rekonwalescenci i zagrali po czterdzieści pięć minut i, i żaden z nich nie narzeka. Także wiem, że od poniedziałku będą do mojej dyspozycji. To mnie cieszy. Natomiast yy, sama gra w tym meczu była nie, nie, niezbyt, że tak powiem, płynna. Graliśmy w dosyć takim eksperymentalnym ustawieniu. Chciałem spróbować Marka Zieńczuka na środku pomocy w pierwszej połowie. Natomiast w drugiej połowie widać, że przeciwnik chyba, z tego co wiem, zmienił całą drużynę i wpuścił swój podstawowy skład i było widać, że jest to dużo bardziej wymagający przeciwnik właśnie w drugiej połowie dla nas. Natomiast yy, myślę, że najważniejsze, że, że, że fizycznie w tym meczu też w miarę przyzwoicie wyglądaliśmy i, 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 i możemy spokojnie dalej przystąpić do, do kolejnego etapu naszych przygotowań.
Jeśli chodzi o wytrzymanie tego meczu kondycyjnie, to tutaj najbardziej nas interesuje, jak wytrzymał ten mecz Konrad Gołoś, który, no wiadomo, nie trenował przez osiem miesięcy.
Konrad wytrzymał bardzo dobrze ten mecz. To po ośmiu miesiącach to był na, naprawdę obiecujący występ tego zawodnika.
Ogólnie było, były momenty, że było mi ciężko. No, fizycznie jeszcze muszę sporo popracować, ale ogólnie jestem zadowolony. Fizycznie jest lepiej, aczkolwiek no, mam takie dni, że, że jest mi po prostu źle się czuję. Źle się czuję i wtedy jest mi ciężko. Normalnie wychodzę na trening i, i uczestniczę w treningu, ale, ale no, to jest taka walka z samym sobą tak naprawdę. I, i, ale myślę, że z, mam nadzieję, że z dnia na dzień będzie coraz lepiej i nie będę miał tych wahań yy, i temperatury i, i, i samopoczucia. Ogólnie chciałem uczestniczyć w każdym treningu i, i, i udało mi się to do końca, jestem z tego zadowolony. Na treningach piłka mi się często plątała na, między nogami. Na meczu wydaje mi się, że, że było już lepiej, także w najważniejszym momencie było lepiej, więc chyba jest dobrze.
Gra Konrada, momenty bardzo dobrej gry, natomiast no, nie zapomniał o tych swoich starych przyzwyczajeniach, starych grzechach, bym powiedział, przez te osiem miesięcy, bo były momenty, że za długo tą piłkę trzymał, za, za długo ją holował w środku pola, nie grał na dwa kontakty, nie grał szybko, tylko starał się za wszelką cenę ją przy nodze przytrzymać.
I czy pojedziesz na drugi obóz do Estepony?
No, na razie jestem z drużyną i normalnie trenuję, więc chyba pojadę.
Najważniejsze, że zagraliśmy na zero z tyłu. Grałem na stoperze, no już po raz drugi, można powiedzieć, w swojej przygodzie z piłką.
Myślę, że lepiej było w spotkaniu z Denią, ale myślę, że też było tutaj w porządku.
Dzisiaj grałeś w parze z Marcelo, wcześniej z Kleberem. Czy to miało znaczenie dla ciebie podczas dzisiejszego meczu?
Nie ma to dla mnie większego znaczenia, ponieważ obaj są bardzo dobrymi zawodnikami i nie mamy żadnych problemów z komunikacją, więc myślę, że było ok.
Jednak Kleber bardziej doświadczony.
No tak, bardziej doświadczony, bardziej ograny, ale na boisku rozumiemy się tak samo z Kleberem, jak i z Marcelo.
A dlaczego dzisiaj oceniasz swój występ gorzej?
Więcej miałem skutecznych interwencji w meczu z Denią i chyba lepiej ustawiałem się. Może, może, może też dlatego, że właśnie może jednak Kleber bardziej doświadczony <laughs> i le, lepiej po prostu mi podpowiadał.
Mhm.